Bijanie we Włocławku tych short rolli, tej obrony z zespołu z Włocławka, tak więc trener Czesnauskis nie chciał nic zmieniać i tutaj
Ależ cudowne sytuację, pozycję. 10-8. No i właśnie. Pamiętamy rewelacyjnie funkcjonujący cały zespół Wojtka Kamińskiego w zeszłym sezonie. Podanie pod nogami. Ramey. Okuru. Świetnie, nie zawahał.
nie mierzyliśmy tego dokładnie.
Raz jeszcze Szumer, proszę, pick and pop. Odważna akcja. Piłka w koszu, druga.
A Andy Mazurczak to zobaczył, podał do zawodnika otwartego, Szumert ze środka, praktycznie najłatwiejszy rzut celny.
Raz jeszcze Okuru. O. Niecałe 4 minuty do zakończenia drugiej kwarty. Wyrównanego bardzo spotkania. No, mocna zasłona Sulimy. Bez gwizdka, więc gramy dalej. Woroniecki, no nie w swoim stylu, ale jaka... Fejn jak na razie tylko jeden punkcik i bez zbiórki. Troszkę gdzieś tam wprawić w zakłopotanie rozgrywającego. No i ale ona nie zakończyła się dobrze.
Pomocy od trenera.
Okuru ratuje sytuację. Piękna wrzutka, no ależ...
Zazwyczaj jest tak, że tą pierwszą zasłonę się przecina i drugą się później idzie w zależności od tego, jaki jest model obrony górą.
No nie wierzę, nie wierzę! Akcja zawodników w granatowych strojach. 3 sekundy. Okuru. Świetnie zablokował. Świetne podanie do Fejna. Sulima w polu 3 sekund. Ale to trzeba wcześniej odczytać. I znów przodem do kosza młodego 20-letniego zawodnika na parkietach Orlen Basket Ligi. To gracz 2 metry 5 centymetrów wyższy od Zyskowskiego. Takie sytuacje również należy najlepiej właśnie trenować gospodarze, co zaproponował trener Miłoszewski. Znów świetnie oddaje piłkę na zewnątrz Fejn i to jest...
Puszczona pozycja, 3 punkty łatwe.
A więc szybko wracają do dobrego grania gospodarze. Natomiast no jest dzisiaj niesamowity, jest daleko od obręczy. Nie jest to łatwe zagrać przodem do kosza z niższym obrońcą. Jeden pivot, drugi pivot, ależ czwartej kwarty.
Akcja.
Znów Fejn bardzo wysoko, a więc właśnie Ljubicic pod koszem, dobry zwód, lewa ręka. 3 punkty więcej po stronie Arki.
No, trzeba faulować teraz.
No właśnie, i będzie na to czekał Jarosław Zyskowski, ale się nie doczekał. No co tutaj zrobił Jarek?
Przy linii środkowej.
Matczak, 2 na 2 z linii rzutów wolnych dzisiaj. Teraz również trafia.
Jak nie, to się nie uda, to od razu później faul.
Tak, Ramey 2 na 6, to jest zawodnik, który miał największe problemy. Trafia Matczak. Nie trafia, ale zbiera w ataku. Gramy dalej. Rzut przez połowę boiska Szumert na zwycięstwo? Nie. Jednak nie. Drodzy Państwo, no świetne wieczorne.